Proszę.
Dziękuję.
Co podać?
Butelkę białego wina, może być Chablis, najlepiej rocznik 96.
I piwo.
Niech pani nie zwraca uwagi.
Dziękuję.
Co ty?
Piwo nie pasuje do spaghetti z łososiem.
Dalej chcę żeberka.
Musisz dbać o zdrowie, inaczej mogą ci wrzody popękać.
Romek, ja chcę piwo i żeberka.
Wino i spaghetti. To wyjątkowa okazja.
Jaka?
Umówiłem cię z kobietą.
Ja, ty? No, ładna?
Zobaczysz.
No cześć, Romek. Nie spóźniłam się?
Nie, nie, jaka opalona.
No wiesz, Hiszpania. Wiktor?
Beata?
A co ty tu robisz?
Ty mi mówisz z moją byłą żoną?
Mhm.
O matko.
Coś się stało?
Wrzody mi pękły.
Pewnego dnia Roman został zwolniony z pełnienia obowiązków męża. A przecież tak lubił sprzątać i gotować. Teraz nie miał już dla kogo. Wiktor też rozstał się z żoną, chociaż z innych powodów. Chętnie wrócił do tego, co zawsze lubił najbardziej – sport i piękne kobiety. Roman i Wiktor. Dwóch mężczyzn, dwa światy. W imię męskiej przyjaźni Wiktor zgodził się przygarnąć Romana. Czy uda im się przetrwać pod jednym dachem? Faceci do wzięcia.
Ach, wy gołąbeczki. Gadajcie, nie przejmujcie się mną.
Słuchaj, Beata, jeśli chodzi o te alimenty...
Wiktor. Gdybym ja za każdym razem, kiedy ty się spóźniasz z alimentami, miała przylatywać z Hiszpanii, to taniej by mi wyszło kupić własny samolot.
Posłuchajcie, najważniejsze, że Beata jest w Polsce, a dzisiaj przypada okrągła rocznica waszego rozwodu.
O.
Pomyślałem, że byłoby miło, żebyście spędzili ją razem. Zostawiam was samych.
Ty wiesz, że się minąłeś z powołaniem. Ty powinieneś organizować zawodowo stypy, stary.
Jeszcze będziecie mi dziękować. Pa!
Pa.
Pa, Roman, pa.
Dziwne, nie? Świętujemy własny rozwód. Przeżyliśmy razem piekło, a to zbliża.
No, niektórzy zawsze się dogadują, niektórzy nigdy się nie dogadują, a my zawsze się nie dogadywaliśmy.
Ty pamiętasz tę naszą ostatnią kłótnię? Tę, po której zdecydowaliśmy się rozwieść?
A te w Sylwestra, no to kochany, przyszedłeś samego siebie.
Ja? Ja? Przecież to ty narozrabiałaś.
Co ja?
No nie ja.
No, a co ja mam ci przypomnieć, co zrobiłeś?
No właśnie mi może przypomnij, może ja to zapamiętałem kompletnie inaczej.
A to proszę bardzo, proszę.
No to proszę cię.
Jak zwykle ja wszystkim się zajmowałam. A ty opowiadałeś świńskie dowcipy.
A ten gościu mówi tak. Panie doktorze, przepraszam, ale jak ja sobie to teraz wyjmę? Hamuwa, nie? Ale ja uwielbiam takie.
Wszystko dobrze, Wiktorku?
Super!
A mogę? Mogę ci?
Sorry. Super! A. Super! Tylko żeby sobie już poszli.
Spróbuj. Robiłam to chyba z godzinę.
A!
Jak?
Słode! Ale jakoś ujdzie, jak się dużo popije, nie?
Wiktor, jak wyglądam?
No pokaż. No, a. Przypominasz mi moją żonę.
Bardzo śmieszne.
No bo to jest Sylwester, a nie pokaz mody, nie? Idź, weź i nadmuchaj balony.
Kiedyś zawsze dmuchaliśmy razem.
Chyba na zimne.
Balony.
No weź, idź, no otwórz drzwi.
Otwórzmy razem, Wiktor, chodź.
Idź, otwórz sama, dobra, no idź, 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 idź.
No nareszcie. Miałaś być 3 godziny temu. A co się stało?
Dmuchałem nos.
Mhm.
<clears throat> Mam uczulenie na śnieg.
Ale już wszystko dobrze, tak?
Strasznie. Ale nie przejmuj się, nie zepsuję ci imprezy. <clears throat> Gdzie Wiktor?
Tam. Świetnie się bawi.
Dagmara Bodejko, ta słynna tenisistka? Bo, znam, znam, znam. W zeszłym roku wygrała pani warszawski turniej tenisowy.
Nieźle dałam czadu, co?
No.
Dolej. A ty to niezły jajcarz jesteś. Daga!
Wiktor? Daga, a jak się rozpoczęła twoja przygoda z tenisem?
Lubię mini spódniczki, jak wszyscy na mnie patrzą.
Pokaż.
Tańczymy?
Ty możesz tak na to spokojnie patrzeć? Nie jesteś zazdrosna?
Nie, a powinna?
Nie chcę plotkować, ale
Nie, Roman, a komu ja mam ufać, jak nie własnemu mężowi?
jesteś wspaniałą kobietą.
A gdzie? A gdzie? A gdzie? Wiktor, no co ty?
No, no co?
Miałeś mi tylko powróżyć z ręki.
I powróżę, pokaż. Jaka piękna rączka w sam raz. Do wróżenia.
Włączcie telewizor, przegapimy nowy rok!
Chciałbym być twoją rakietą, wiesz? No. Wiedziałem, że masz mocne odbicie.
Ale ty śmieszny jesteś, wiesz?
Idzie ten mój Wiktor. W zeszłego Sylwestra też się zapodział.
I gdzie go znalazłeś?
W Kielcach.
Niezwykła kobieta. Niezwykła.
Roman. Zacznijcie otwierać szampana!
Beatko.
Maliszewski serwuje. Maliszewski uzyskuje przewagę.
Może opowiesz pani, dlaczego mówią na ciebie mistrz krótkiej piłki?
Beata?
Dobry wieczór. Może już pójdę.
Jak mogłeś?
Przestań, przecież to nic wielkiego.
Przynajmniej jesteś świadom swoich mankamentów.
Beatko, ja nie wiem, co mam powiedzieć.
Najlepiej do widzenia. Chcę porozmawiać z żoną.
Nie mamy o czym.
Beata, no.
Tym razem przesadziłeś. Zraniłeś najwspanialszą, najbardziej tolerancyjną i najbardziej ufną żonę na świecie. Ale to nie wszystko. Nie wszystko.
Słucham.
Zobacz, jak pogniotłeś narzuty.
Beata! Beata! Nie no, weź no, Beata! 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 O! Ty, Romek, nie widziałeś gdzieś Beaty? No muszę jej jakoś to wszystko wytłumaczyć, no wiesz.
Trochę na to za późno.
Przestań, no. To co mam zrobić?
Rzucić się jej do stóp i dziękować Stwórcy, że dane ci było żyć u boku takiej kobiety.
Przestań.
Beatko.
O, Beata? O, Beata! Co mam ci powiedzieć, żebyś mi wybaczyła, no? Patrz. Klękam przed tobą na kolana, nie? Patrz.
Super impreza!
Jak wszystkie twoje imprezy, Beata.
Dziękuję, Leszek.
No, Beata, przysięgam ci, że nie wiem co, kupię ci domek, o, albo coś. W ogóle ci wszystko kupię, co będziesz chciała. Zacznę się golić i zobaczysz, będę sprzątał w swoim pokoju. Ja!
Na to za późno, Wiktor.
Wyjęłaś mi to z ust.
Przestań!
Do tego roku!
Dlaczego?
Stop! Przepraszam was wszystkich, ale Wiktor bardzo mnie zranił. Będziecie musieli przywitać Nowy Rok gdzie indziej.
Co?
Koniec imprezy!
No chyba żartujesz, ta Dagmara była nudna jak flaki z olejem. Wiem, bo nawet po rozwodzie się z nią spotkałem, czy coś.
Nie lubisz, jak się coś marnuje, co?
Ojej, bardzo śmieszny. Ale ty naprawdę tak to zapamiętałaś? No przecież rzeczywiście pokłóciliśmy się, potem był rozwód.
No.
No ale wszystko inne było kompletnie inaczej.
Tak? A to ja bardzo chętnie usłyszę jak.
Ale proszę bardzo. To ja jak zwykle zajmowałem się gośćmi, nalewałem im wina, zabawiałem rozmową. Tak. A ty oczywiście kicałaś kankana, wymachiwałaś nóżkami i faceci oczywiście dookoła musieli być sami. A nie, już prawie północ, może rozdamy gościom czapeczki.
A to sam se rozdaj!
Ale ja nie wiem, gdzie one są.
W szafie. Ta z rogami jest twoja.
O, ktoś przyszedł, może otworzymy razem drzwi.
No i se otwórz.
Dobrze, kochanie. A jak otworzę, to może razem nadmuchamy baloniki.
A dmuchaj se sam.
Dobrze, kochanie. O, Romek. Co tak późno?
Dmuchałem nos. Mam uczulenie na śnieg.
Chłopaki, jak ja was kocham!
Oj, Wiktor, ja nie wiem, skąd ty na to wszystko bierzesz siły.
Ja też nie wiem, nie wiem.
Ma bardzo wyzywającą sukienkę.
Ciężko mi, ale jakoś sobie radzę.
Zasługujesz na kogoś lepszego.
Nie, nie, nie. Cieszę się tym, co mam.
A może... Nie, nie powiem, gdyż nie chcę cię zranić.
Powiedz, powiedz, właśnie powiedz i mnie rani.
Może to nie jest odpowiednia kobieta dla ciebie.
Może tak jest. Wszak jestem tylko człowiekiem.
Powiedziałeś wszak?
Tak.
Nie no, mam wrażenie, że trochę koloryzujesz.
No i widzisz, no i przerwałaś mi, teraz muszę się cofnąć.
Może to nie jest kobieta dla ciebie.
Może masz rację. Wszak jestem tylko człowiekiem.
Wiktor Maliszewski, mój ulubiony dziennikarz sportowy.
Tak.
To też nie jest kobieta dla ciebie.
Cicho, ciebie nie kocham.
Pani Dagmaro, to jest Roman Jackiewicz.
Dobry wieczór i dzień dobry.
O matko! Kieliszek, kieliszek, łap kieliszek.
Święty człowiek. Święty.
Chodź, chodź Dagmarka, chodź, chodź. Chodź, chodź.
Świetna impreza, Wiktor!
Dzięki, Leszek!
Wiktor, ty zwierzu, weź mnie, bo zacznę krzyczeć.
Nie, Dagmaro, wiesz, że ja brzydzę się zdradą.
Ja ci pokukam.
Nie. To nie tak, Beatko, ja tylko kładłem ją spać.
No jasne, jasne.
Aut był aut, wszystko widziałam.
Leż, skarbie, leż. Leżenie na plecach najlepiej ci idzie.
Ale Beato! Beata!
Oj, Wiktor, Wiktor. Oj, jak ta kobieta potrafi cię ranić.
Ale muszę dać jej ostatnią szansę, Roman, muszę.
Dobrze, ale najpierw poprawmy narzutę. Och, Wiktor.
No widziałeś kiedyś tak bezsensownie zazdrosną kobietę, widziałeś.
I to bez najmniejszego powodu potraktowała cię ohydnie.
No ale i tak postaram się jej to jakoś wybaczyć, wiesz.
Jesteś wielki, Wiktor.
Przestań, daj spokój.
Wielki.
Nie, daj spokój, mówię ci, daj spokój. Beata?
Wiktor? A co ty tu?
Ja tylko przyszedłem po lód.
Jak mogłaś?
Super impreza, Wiktor, super. To nie jest kobieta dla ciebie.
Tak mi wstyd, Wiktor.
Tak? To powiedz to w sądzie, może tam ci uwierzą sekutnicą.
W sądzie, ależ Wiktor, ty chyba nie chcesz, co?
Tak.
Żądam rozwodu.
Nie.
Tak.
Tak! Właśnie, wynajmij sobie adwokata.
Ale ja nie chcę adwokata, Wiktor. Ja chcę ciebie. Zobacz, ja klękam przed tobą, Wiktor. No, wybacz mi, Wiktor.
Stwórca i Roman świadkiem, że próbowałem. Beato, próbowałem.
Ja kupię ci motorower, Wiktor. Ja zawsze będę chodzić na szpilkach. Wiktor, ja nawet nauczę się śmiecić, Wiktor. Ja wszystko dla ciebie zrobię.
Podnieś się z kolan, Beato, nie poniżaj się.
Roman, co ja mam robić?
Klęczeć i dziękować Stwórcy, że mogłaś żyć z człowiekiem takiego formatu.
Do siego roku!
Halo, halo, zaraz. Halo, halo, nie, impreza jest odwołana.
Nie, właśnie. Właśnie nie. Właśnie nie, kochani. Bawcie się dalej. Mimo że Beata przed chwilą zadała mi śmiertelny cios w samo serce, bawcie się. Nic to. Właśnie nastał nowy rok. Radujcie się wszyscy. Wszyscy bądźcie szczęśliwi, tak? Wszyscy. Wszyscy oprócz mnie.
Biedny Wiktor. No i jak gołąbeczki? Mhm. Aż tak.
Dobrze, że przyszedłeś. Pamiętasz tego Sylwestra? Kiedy przyłapałem Beatę z Leszkiem?
Nie, a raczej jak ja nakryłam go z tą tenisistką. Ty pamiętasz?
Czy ja pamiętam? Ta noc wyryła mi się w mózg, jak drzazga pod paznokieć. Robiłem wszystko, co mogłem, żeby uratować wasz związek. Był piękny, grudniowy wieczór. Owszem, spóźniłem się, ponieważ miałem do obskoczenia jeszcze kilka niezłych imprez. Ale postanowiłem, że nowy rok spędzę właśnie z wami.
Ale nudno.
Tak.
Roman na pewno przyjdzie?
Roman dał słowo, a słowo Romana jest jak światło.
To wyjątkowy człowiek.
Tak.
Roman rozkręci każdą imprezę.
Ba.
Roman.
Gigant!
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 Gigantyczny.
Do siego roku!
To niesamowity facet! Gość jest niewiarygodny!
Beatko, wyglądasz zjawiskowo.
Przy tobie kobieta czuje się kobietą.
No ale taki facet jak ty na imprezę bez dziewczyny, Roma.
Sorry, ale ja głupi jestem! A!
Ten prezent to był najpiękniejszy prezent, jaki kiedykolwiek dostałam. Roman.
No tak, nawilżasz powietrza. Od tej pory będziecie mieć w domu wilgotną atmosferę.
Rewelacja! To nie człowiek, to fabryka dowcipu!
Ale widzę, że zaprosiliście tę słynną tenisistkę Dagmara Wodejko!
Znasz ją?
Podobno rozbiła więcej małżeństw niż ma włosów na nogach.
Rewelacyjne porównanie!
A czy nie... Ale zaraz, czy to już nie jest pora na czapeczki?
O Boże, ja zupełnie bym zapomniała. Uratowałeś honor naszego domu, Roman!
Wiem, wiem.
Pani Dagmaro!
A dokąd wy się wybieracie?
Gdziekolwiek, ja mam naturę stadną.
No widzisz, do sypialni ją zaprowadzę, bo się upiła.
Wiktor.
No.
Tylko nie rób głupstw.
Przestań, żartujesz, zwariowałeś.
A co to jest głupstwo?
Chodź.
Ej, nie widziałeś Wiktora?
Nie. Ale na pewno go nie ma w sypialni.
Ale powinien zabawiać gości.
<laughs> No właśnie, zabawia.
No to ja pomogę mu.
Nie, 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 Beatko, Beatko. Przede wszystkim cokolwiek zobaczysz, nie wyciągaj pochopnych wniosków. Wiktor, uważaj! Żona!
Śpimy, śpimy, zaraz przyjdzie piaskowy dziadek.
Wiktor!
No, Beatka.
Czy to pani jest piaskowym dziadkiem?
Jego żoną. I zaraz tobie wydłubię oczy, laleczko.
Spokojnie, kochanie. Przecież chyba nie myślisz, że coś tu zaszło.
Ja już nic nie myślę.
Beata, no co ty? Co ją ugryzło?
Mówiłem, żeby nie wyciągała pochopnych wniosków.
Żeby nie wyciągała... Masz jeszcze jakieś złote rady?
Nie słyszałeś, jak wołałem: Wiktor, uważaj, żona!
Ty wołałeś, Wiktor, uważaj, żona? No nic dziwnego się zdenerwowała.
Chciałem tylko pomóc.
Dziękuję. Beata! Beata!
Ot ludzka niewdzięczność. <clears throat>
Szczęśliwego nowego roku.
O, chyba jest. Jest, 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 jest. Nie, ja nic nie widzę. Poczekaj, wyżej, wyżej głowa. Oko szerzej. O, jest, chyba jest. Chyba coś jest.
Gdzie jest Beata?
No gdzie jest? No, nawet nie chce ze mną rozmawiać.
I tobie to nie przeszkadza?
Co?
To?
Co?
Dobrze, w takim razie się nie odwracaj.
No dobra, ale jak się odwrócę, to co?
To przede wszystkim nie wyciągaj pochopnych wniosków.
Tomek. Beata!
Wiktor,
To co tam? Co tam?
no co ty robisz?
Ja? To co ty robisz?
Najlepszą formą obrony jest atak, tak?
Obrony? Ja się nie mam przed czym bronić, ja nie robiłem nic złego.
A ja niby co robiłam?
Kochani, przede wszystkim nie wyciągajcie pochopnych wniosków.
Cicho!
Oj, i przestańcie na mnie krzyczeć, bo powinniście być na kolanach i dziękować Stwórcy, że macie takiego przyjaciela jak ja.
Do siego roku!
Halo, halo, zaraz, zaraz. Obawiam się, że to jest koniec imprezy.
Co?
Ja zrobiłem wszystko, żeby Beata i Wiktor się nie rozstawali. Ale niestety to jest ponad ludzkie siły. Nowy rok będziecie musieli przywitać gdzie indziej. Żegnam. Wychodzimy, wychodzimy. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Coś tak na mnie gapicie.
No to fajnie. Tak po latach dowiedzieć się, dlaczego naprawdę się rozwiedliśmy.
Gdybyście mnie wtedy posłuchali, bylibyście do dzisiaj razem. Co?
A to.